Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Za nami wielkie derby Trójmiasta, które na stadionie w Gdańsku obejrzało trzydzieści sześć i pół tysiąca widzów, w tym tysiąc pięćset arkowców na sektorze gości. W tym materiale skupimy się jednak na pewnym incydencie, do którego doszło przed meczem. Mianowicie Lechia weszła w posiadanie pirotechniki arkowców, a do kartonów, w których ukryte były race, lechiści włożyli szprotki. Kibicowska Polska pierwsze informacje o incydencie dostała już podczas meczu. Arkowcy na sektorze gości wywiesili transparent o treści „Miało być widowisko, ale Lechia to kurwisko”. Natomiast po stronie lechistów mogliśmy zobaczyć starannie przygotowany transparent o treści „Pajace, dzięki za racę”, z płaczącym kibicem Arki trzymającym szprotki w rękach i uśmiechniętą racą. Przed meczem profil Ultras Arka Gdynia zamieścił post, w którym sugerują, że kibice Lechii wykazali się antykibicowską postawą. Przytaczamy oryginalny post. Nigdy nie byliśmy i dalej nie jesteśmy zwolennikami wyciągania kibicowskich spraw publicznie, do internetu. Ale koło tego, jak nasze sąsiadki podchodzą do organizacji kibicowskiego święta, nie możemy przejść obojętnie. Mamy przykład, jak w Gdańsku odbierana i praktykowana jest kibicowska solidarność. Po wielu latach nareszcie przyszedł moment, kiedy mamy okazję wesprzeć naszych piłkarzy na gdańskim nocniku. Tymczasem kreująca się wszędzie na honorową i zasadową ekipę Lechia pod każdym względem stara się jak może, aby pokazać swoje prawdziwe oblicze. Cyrk w ich wykonaniu zaczął się już dawno. Od samego początku dają nam do zrozumienia, że obawiają się naszego przyjazdu. Najpierw kombinacje, jak nas nie wpuścić, by ostatecznie przeznaczyć dla nas ledwie tysiąc pięćset biletów. Mimo że klatka jest zdecydowanie większa, mimo że inne ekipy mogły przyjeżdżać w większych liczbach, my nie, bo nie. Oczywiście regulaminowych pięć procent pojemności również nam nie przyznają, bo nie. Wymaganie płatności za bilety z góry? Czemu nie? W Gdańsku nikogo nie interesują ogólnopolskie standardy. Jakakolwiek pomoc w organizacji transportu? Na pewno nie w tym przypadku. Gdyby nie pomoc ze strony miasta Gdyni, szybko znalazłby się kolejny powód, żeby nas nie wpuścić. Wszystko w białych rękawiczkach, zasłaniając się policją. Informacje o dodatkowej, wzmożonej kontroli na wejściu już nikogo nie dziwią. Niech sobie szukają, czego chcą. Jest jednak jeszcze jedna sprawa, gdzie możemy poczuć się wyjątkowi. Derby to przede wszystkim piękne oprawy. Nie jedna ekipa miała możliwość prezentacji opraw na gdańskim sektorze. Nam oczywiście odmówiono, bo nie wolno i chuj. Ekipa, która tak głośno krzyczy w internecie za każdym razem, jak tylko coś im nie pasuje, powołuje się na starą szkołę. Kibicowskie podejście oczywiście nie zgadza się, aby zaprezentować sektorówkę u nich na stadionie. Zaraz dziewczyny z południa popłaczą się w komentarzach, że to przecież nie ich decyzja, że policja i tym podobne. Wszystko w białych rękawiczkach, kibicowskiej solidarności po prostu brak.
Po meczu natomiast profil Ultras Lechia Gdańsk odnosi się do tych zarzutów, nie pomijając w swojej relacji incydentu ze zdobytymi racami. Posłuchajcie, teraz przyszedł czas na wyjaśnienie kierowanych w nas oskarżeń. Pewnie normalnie dalibyśmy tym bajkom wymrzeć, ale tak perfidna próba wybielenia się i zamaskowania swojej nieudolności nie może przejść wam płazem. Pierwsza sprawa dotyczy wylewania łez i oskarżania nas o utrudnianiu waszego przyjazdu do Gdańska. Po pierwsze, to po naszych naciskach na organy i organizatorów udało się wytargować dla was tysiąc pięćset wejściówek. Dobrze wiecie, że bez tej interwencji bylibyście skazani na oglądanie meczu w Polsacie. Dodatkowego smaku temu stekowi bzdur dodaje fakt, że płakaliście o niemożliwość wniesienia sektorówki. I co? Znowu po naszej interwencji dostaliście zapewnienie, że wejdziecie ze wszystkim. Dostaliście je wystarczająco szybko. Jak się skończyło, każdy widział. Zaprezentowaliście się tragicznie. Wykończona przez nas poprzednia grupa Ultras prezentowała chociaż marny poziom. Wy jesteście zwykłymi pajacami. No właśnie, pajacami. Jak to było z tą waszą pirotechniką? Oskarżacie nas o współpracę z ochroną? Wolne żarty. Żeby znaleźć wasze paczki, nie trzeba było wspinać się na wyżyny bystrości. Chociaż pewnie dla was byłby to sufit nie do przebicia. Mamy nadzieję, że widok nowych paczek wypełnionych szprotkami zamiast rac wywołał u was odpowiedni efekt. Nareszcie do sedna. Na zakończenie tej przepychanki oskarżacie nas o współpracę z ochroną, tymczasem przed przejęciem zawartości waszego ultrakantorka uratowali was pilnujący was policjanci. Niesamowite, jaką szują trzeba być, żeby przyglądać się z uśmiechem, jak psy zawijają przeciwną ekipę. Mało? Powiedzcie, kto był osobą kontaktową z waszej strony w sprawie wejścia na stadion i wniesienia oprawy. Pędzimy z odpowiedzią. Były naczelnik sztabu K M P w Gdańsku. Jesteście zwykłymi pędzlami, na każdym kroku zakrzywiającymi rzeczywistość, próbując maskować swoją nieudolność. Co na to powiecie? Tradycyjnie zapraszamy do merytorycznej i kulturalnej dyskusji w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji największego kanału kibicowskiego w Polsce. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.